Yo, siemano, z tej strony Lawa Pro, w dzisiejszym odcinku opening. I dobra, zaczynamy. Okej. Dobra. Megaboxa otworzę po gierce. No dobra. No dobra, o kurczę, klik. No dobra. Tutaj gdzieś był. O nie! Może dużo zadania. No nie no, ciągle ten jakiś typ rzuca te swoje bomby. O, no to teraz się uda jeszcze. O matko. Nie, dobra. Dobra, nie udało się. Ale teraz otworzę Big Boxa. Uwaga, chwila prawdy. No nie ma nowej postaci, ale fajne rzeczy wydropiły. A dzisiejszy challenge na ten odcinek to 10 lajków. Mam nadzieję, że się uda, bo będzie bardzo fajnie. Tyle na dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Na razie.